Czarek, widzę skrzynie już gotowe, naszykowane do zbioru. Powiedz, jak myślisz o terminie i od której odmiany w tym roku będziesz zaczynał?
Skrzynie jak co roku naszykowane pod wiatą, suche, żeby nie były mokre po deszczu, bo wiadomo, że później choroby przechowalnicze nam się zwiększają w komorach. Zaczniemy chyba od szampiona Renault 2 drzewa trzyletnie i wejdziemy w Selekta, ale to jeszcze tak dzisiaj prognoza, ale wszystko w poniedziałek upewnię się, próbki porobię, zobaczymy co i jak, bo może plus minus dzień w tą czy w tą trzeba będzie odciągnąć.
Jasne. Test skrobiowy, jędrność, zachęcamy wszystkich, żeby to sprawdzić.
Tak. To jest podstawa, żeby zrobić ten okno zbioru, żeby wiedzieć, kiedy mamy daną odmianę zebrać.
Powiedz, sezon niełatwy, zapowiadał się bardzo suchy, ciepły. Wcześniej to wszystko się rozpoczęło, okazało się później, że i przymrozki, i opady deszczu w czerwcu po 200 litrów w wielu lokalizacjach spadło. Jak sobie radziłeś w tym okresie? Powiedz, co było największym problemem, bo widzę owoce piękne, bez ordzawień, dobry plon się zapowiada, ale czy to był łatwy sezon do ochrony?
Każdy rok jest inny. Ten rok nam pokazał jeszcze co innego. Musieliśmy się inaczej przygotować do ochrony. Nas zaskoczyła w tym roku tylko pogoda. Temperatury, sucho, później były za obfite deszcze, ale rok był na początku przymrozkowy. Musieliśmy więcej zrobić ochrony na kwiat po przymrozkach, regenerować drzewa, rośliny. Przypilnowaliśmy najważniejszą ochronę w kwitnienie. Przypilnowaliśmy szarej pleśni, mączniaka, parcha, zwójek, mszyc i później nam wszystko już udawało się robić, tylko zabezpieczać. Nie musieliśmy robić interwencyjnie nic, bo najważniejsze dla mnie zawsze jest kwitnienie.
Jasne. Jasne.
W tym roku więcej wykonaliśmy na pewno zabiegów, bo przez te deszcze to wiadomo, że musieliśmy więcej wykonać. Z ordzawieniami nam się udało, stosowaliśmy różne wspomagacze, wykonaliśmy promalin i ordzawienia udało nam się do maksimum zniwelować. Później ochrona na szkodniki, na troszeczkę mączniak nam dokuczał na początku, ale to było wszystko do opanowania, zrobiliśmy pełną ochronę. No i później te deszcze niepotrzebne, tak? Najpierw roślina miała stres suszowy, później nadmiar deszczu, deszcze wypłukały nam glebę, musieliśmy też nawozić dolistnie lub fertygacją troszeczkę, bo jednak te deszcze, te 200 litrów w tydzień czy półtora tygodnia jednak robią swoje.
Wiem, że produkujesz owoce w systemie Perfect Fruits z zerem pozostałości w plonie. Powiedz, bo wielu sadowników o tej produkcji myśli, próbuje z większymi lub mniejszymi sukcesami. Jak sobie radzisz z tymi kluczowymi problemami?
Ochrona przechowalnicza już czy za tobą, czy w trakcie. Wcześniej od kilku sezonów presja owocówki nam rośnie. Jakość jest cały czas ważna, bo tego konsumenci, twoi klienci oczekują. Jakbyś powiedział kilka rad dla osób, które tą technologią się interesują.
Szczerze powiedziawszy, musimy już myśleć o tym w zimę, a praktycznie na początku sezonu, co chcemy wyprodukować, w jakiej jakości i kiedy te jabłko dane chcemy sprzedać, daną odmianę. Jeśli mamy w marzec do marca trzymać, czy do czerwca, musimy, wiadomo, to jabłko inaczej przygotować na choroby przechowalnicze, czy chcemy prosto z drzewa sprzedać, tak? Na zero pozostałości jest to do zrobienia, produkujemy już od 3 lat. Rok jest, zależy, inny jest może trudniejszy, łatwiejszy, jest do zrobienia. W tym roku udała się jakość, wiadomo, tak jak wspominałem, wykonałem troszkę więcej zabiegów. Musimy ilustrować sad, to jest podstawa. Musimy przypilnować początek kwitnienia i końcówki. Na szarą, na mączniaka, na parcha i na wszystkie szkodniki. Jeśli to dopilnujemy kwitnienie, cała później resztę ochrony jest tylko zapobieganie chorobom. O szkodniki, zwójki, owocówki, tak jak wspominałeś, wiadomo, rozwieszamy od razu po kwitnieniu pułapki. Musimy kontrolować pułapki, że nie wystarczy nam pułapkę rozwiesić i zajrzeć do niej raz na tydzień czy 2 tygodnie, tylko początek jest 2 razy w tygodniu, już mamy odłowy, zwiększa nam się wszystko odłowy, to musimy chodzić co 3 dni i trafić ten idealny moment na zastosowanie środków biologicznych. Jest skuteczność praktycznie w 100%, tak jak zwykła ochrona, konwencja.
Ochrona przechowalnicza już za tobą?
Jesteśmy w trakcie. Ochronę planujemy zawsze wcześniej i zaczęliśmy w tym roku od sierpnia przez te obfite deszcze. Już jesteśmy po 4 zabiegach Plantivaxu z Colorado na wybarwienie, no i teraz planujemy ostatnie zabiegi.
Powiedz, bo dzisiejsze webinarium jest poświęcone spodziewanym plonom, goście z Europy, świata. Powiedz, jak to wygląda tutaj u Ciebie, czy u Ciebie w sadzie, czy u Ciebie w regionie, znajduję się w Białej Rawskiej. Jeżeli byśmy się na przykład odnieśli do 19 roku, albo nawet 2018, bo ten rok temu też był rokiem przymrozkowym, 18 był rokiem rekordowym. Jak to szacujesz na ten moment?
W każdym sadzie będzie w Polsce inaczej. To zależy od ochrony wiosennej, tak jak wspomniałem o tych przymrozkach, od sadu, kondycji, jaki był rok wcześniejszy plon, jak była ta ochrona. Ale bym tak nie panikował, że to, co słyszymy w mediach lub artykułach niektórych, że mamy taki wielki plon, ta ilość przesadzona. Te 3,5 miliona jest nierealne w tym roku.
Ponieważ było sucho, jabłko nie wyrosło, później były obfite deszcze, wypłukana gleba, kto nie nawoził, jabłko na pewno nam nie wyrosło. Ten plon jest na pewno za duży, to jest podany. W moim sadzie zależy od odmiany, tak? Wierzchołków drzewa są jabłka oblepione, dół jest gorzej. W całej Europie mieliśmy przymrozki, nawałnice, są połamane drzewa, gradobicia. Przemysłu może na pewno będzie, ale jabłka deserowego w Polsce to moim zdaniem 1 000 000 ton to jest maks.
Widzimy to już po pierwszych odmianach, tak, które zbierano, odmiany letnie, nawet gdzieś na półkach sklepowych te obrączki poprzymrozkowe, no to jest wszystko efekt tego, co mówisz. I też pierwsze zbiory gali, które się rozpoczęły, to bardzo często są niższe niż sadownicy się spodziewali, nawet niż to wyglądało, patrząc na drzewa. Udanych plonów życzę w takim razie i udanego sezonu bez problemów, bez dni przeszkadzających deszczowych.
Dziękuję.